Zanim Luksio grał na gitarze, to grał na innym instrumencie. Kto wie na czym?
Na flecie, tak.
Grał na flecie bardzo dobrze, radził sobie. Trzymał tego fleta perfekcyjnie, ale na gitarze też go nauczyłem całkiem. Czy wy jesteście, kochani, gotowi, żeby zobaczyć, jak wyglądała pierwsza lekcja gry na gitarze Luksia? Ci tam z daleka, którzy tyskie walą, też jesteście gotowi? Przepięknie, o tym marzyłem. Luks, a ty się stresujesz czy nie? Stresujesz się? Kein Stress, Mann, alles klar. Mistrzu?
No, no, no. Yeah, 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 yeah. No, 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 no. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Dziewczyno piękna, masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze jeden raz. Zatrzymaj się mocniej i dziewczyno piękna,
ty jesteś
no jeszcze nie dotknąć ze mną gwiazd i dziewczyno piękna, masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze jeden raz. Zatrzymam dla nas czas.
Ej, dziewczyno ty jesteś No jeszcze Nie dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd.
piękna, taka piękna. jeden raz.
Przepięknie śpiewacie, cudownie. Najlepiej. Śląsk top. Dziękuję Bogu za Śląsk. Brawo.
Dziewczyno piękna, yeah. Dziewczyno piękna, masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas.
Ej!
Dziewczyno piękna, ty jesteś taka chętna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd. Teraz dobrze wiem, że tylko dla mnie tańczyć chcę. Lubię twoje usta o smaku coli. Ty na mnie świat nie zadowolisz. Złap mnie za rękę, a ja już będę przy tobie, zawsze gdy zechcesz.
Cleo z Chorzowa.
Chodzi, kiedy razem, galaktyczny szum.
Przepięknie, pani Wero.
Razem, chodzi,
I uwaga, mój kochany Śląsk. Trzy, dwa, jeden.
Dziewczyno piękna, masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas. Dziewczyno piękna, ty jesteś taka chętna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd. Tam się gwiazda galaktyki śpiewam.